Mamy najdroższe szkolenia chemizacyjne na rynku, a i tak szkolimy 13 tysięcy rolników rocznie. Jakby doliczyć do tego kursy zawodowe leśne i na maszyny rolnicze, które swoją drogą często nie są obowiązkowe, to wyjdzie pewnie ponad 20 tysięcy. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak z rolników robi się jeleni. Pierwszą rzeczą jest to, że szkolenia chemizacyjne są obowiązkowe i zgodnie z prawem trzeba chodzić na nie co 5 lat. I to jest jedyny powód, dla którego ktoś na nie w ogóle przychodzi. Ma być łatwo, krótko i bezboleśnie. Jeśli ktoś szuka takiego kursu, gdzie nie będzie musiał pojawiać się wcale, to nasze szkolenia od razu odpadają. Sprawdzamy obecność na wypadek, gdyby w trakcie pojawiła się kontrola, która, jak się tego nie zrobi, uwala potem całą salę. Krótko też nie będzie. Kurs trwa 6 godzin i zamiast jak inni po raz setny oklepywać formułkę z prezentacji o tym, że trawa jest zielona, a pestycydy niebezpieczne, my pokazujemy, co z nimi zrobić, żeby było sprawnie, ale bezpiecznie i żeby nikt się nie przyczepił, a to chwilę zajmuje. Na spanie w trakcie nie masz co liczyć, bo inni uczestnicy będą dopytywać i dyskutować.
Przy czym najwięcej tych wypadków? Przy maszynach właśnie.
Nawet Facebooka nie poprzeglądasz, bo szkolenie organizujemy w różnych gminach blisko kursantów, a tam nie zawsze jest 5G. A do tego cena, najwyższa na rynku. Niby duplikaty zaświadczeń za darmo, wiedza aktualna i zniżki, jak się weźmie kogoś ze sobą. Ale komu by się chciało dzwonić po sąsiada? Dziewczyny z biura dzwonią i przed szkoleniem, i jak zbliża się koniec ważności. Żeby niby rolnik nie zapomniał, a w ogóle to nie musiał o tym pamiętać. Jeżeli chcesz mieć święty spokój i samemu pilnować terminów, to naprawdę solidnie odradzam nasze kursy. A jak wejdziecie na naszą stronę, to już w ogóle szlag trafi, bo okaże się, że zgarniamy kasę na szkoleniach, których wcale nie ma prawnego obowiązku robić. Ostatnio jeden kursant mówił, że mało co bzika nie dostał, bo na naszym kanale dowiedział się, że szkolenie na kombajn jest nieobowiązkowe i że jak to tak i że inni o tym nie wspominają. Przy szkoleniach zawodowych, na przykład na wózki widłowe czy ładowarki, jest jeszcze gorzej, bo trzeba siedzieć i słuchać, jak tłumaczymy, co w jakim pytaniu należy zaznaczyć, żeby zdać. Jak już się potem pójdzie na egzamin.
Czyli tutaj prosty wniosek, nie damy rady podnieść tego ładunku przy środku ciężkości 700 mm. Zaznaczamy więc odpowiedź D.
Wózki widłowe na szkoleniach może i sprawne, ale co z tego, jak to Niemcy budowali. Z innymi firmami też nie żyjemy zbyt dobrze. Firmy ubezpieczeniowe nas nie lubią, bo nie mogą odmówić wypłaty z Agrokasko za brak uprawnień. Piorin ma z nami pod górkę, bo nie może wlepić mandatu za brak certyfikatu, ani za brak opryskiwacza na szkoleniu, bo jakiś poseł kiedyś wymyślił, że opryskiwacz musi tam być.
Inne biura szkoleniowe też nas nie lubią, bo kursanci nie chcą do nich wracać. Owszem, może i mówią na szkoleniach zawsze o tym samym i dorzucają jakieś dodatkowe ukryte koszty, ale cenę mają taniej. A jak kontrola uwali jedno na 10 szkoleń, to też przecież nic się nie stanie, tylko przyjechać trzeba będzie jeszcze raz po prostu. Jeśli oglądasz to w pełnym słońcu albo w minus 30 stopniach i coś ci odbije, żeby mimo wszystko zapisać się na nasze szkolenie, to zadzwoń na numer, który widzisz teraz na ekranie. Ale od razu mówię, będzie drożej, będziesz musiał zjawić się na miejscu szkolenia, gdzieś w twojej gminie, a potem jeszcze będziesz musiał targać do domu certyfikat, żeby ci jakiś miły urzędnik mandatu nie wlepił. A jeśli go zgubisz, to jeszcze będziesz musiał dzwonić do nas do biura, żeby dostać darmowy duplikat. Rób jak chcesz, tylko żeby nie było, że nie ostrzegałam.